Siemano, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj wymiana rozrusznika w 310. Już sobie uprzednio akumulatory odłączyłem. Także tutaj mamy delikwenta. I idziemy rozpakować paczkę. Zobaczymy, czy będzie pasować. Rozrusznik zamówiony z firmy Zenox. Tak jak większość gratów, co zamawiam. <clears throat> Oryginalny chyba rozrusznik, jak się pytałem, prawie 3000. Tutaj dużo poniżej 2000 wyszło. Także nie bawimy się w regenerację. Jest to ogólnie zamiennik, ale dobrej firmy. Także z maila, male. Coś mi to kojarzy, male. Chyba zestawy naprawcze miałem do niedźwiedzia od tego producenta. Także rozpakujemy sobie. I ogólnie na hasło szoko12 przy zakupach w sklepie Zenox dostaniecie rabat. Także sprawdzamy. No chyba to będzie. Jeszcze odkąd zamawiam, właśnie od Seby, tam z Zenoxu, jeszcze nie było tak, żeby nie pasowała jakakolwiek część, która przyszła. Jeżeli podaję VIN, model, rok, zawsze przychodzi to, co powinno przyjść. Także mamy rozrusznik. To jakieś skraplacze widzę są. Tu jest jakaś mała wtyczka. I tutaj kable będą. Także, no co, idziemy odkręcać stary. Uszczelki. Nie wiem, czy to uszczelka idzie, czy silikon. Bo widzę, w zestawie nie ma. Nie wiem, czy tam bezpośrednio jest uszczelka pod nim, czy nie ma. No zaraz to wszystko się po prostu wyjaśni. Także jeżeli robicie zakupy w sklepie Zenox, tak jak zawsze jakaś tam akcja jest, ten kod rabatowy na hasło szoko12, czy nawet telefonicznie jak podacie, jak coś zamawiacie, czy w sklepie wpiszecie szoko12, to 5 albo 8% rabatu, dokładnie teraz nie pamiętam, także link w opisie, jak coś to działajcie, zawsze parę groszy zostanie. Także bierzemy się za montaż i demontaż.
Tutaj jeszcze jakąś wtyczkę mamy? W tym? Zobaczymy. Bo tu nie widzę wtyczki, bardziej z tyłu jakaś wtyczka. Te skraplacze wszystko pasuje. Będzie to samo. Tutaj też raczej to samo. Więc dobra, odkręcamy. Tak jak tutaj widać, też jest wtyczka. I okrągła. Okrągła. Także na 100% będzie pasowało. Także idziemy po klucze. Tu jakieś są gwiazdki. Nie wiem, może nasadką 13, 14. Bo takich dwunastokątów nie mam na pewno <clears throat> w zestawie nigdzie, więc jakoś to wymodzimy. 1, 2 i co gdzieś tu z tyłu śruba będzie. O, będzie przekichane ją odkręcić. Fu, fu, fu. Ale będzie kiełbasa. No i dobra, rozrusznik wytargałem. Także ta zębatka jest trochę większa z tego co widzę. Nie wiem, czy to nie będzie miało wpływu, ale widzę, że nie, że tutaj na wieniec łapie tylko dotąd, więc będzie tak do tego momentu łapać, więc powinno być ok. Tutaj ten plastik założyłem. Jest wtyczka, jest. Także wkładamy nowy. Jeszcze sprawdźmy, czy nie ma jakiejś uszczelki tutaj. Widzę, że to jest odcięte, bo w nowym Magnumie tak sprężarka cały rożąd widzę w oleju chodzi, a tutaj jest oddzielony na sucho. O, tu wieniec już jest pokiereszowany. Niedobrze. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dzień dobry. Ukradłam mężowi kamerę, a w zasadzie idę mu zanieść kamerę. Działa przy traktorze. I jak idzie?
Koniec.
Potrzymam chociaż kamerę. Ubrane jak na lato.
Bo jest ciepło.
Tak. Tak ciepło, że ja mam czapeczkę, ciepłą kurteczkę, a on w wiatrówce. Zaraz będzie smarkał. Będzie w końcu działać.
To się okaże. Działa, działał, tylko się zacina.
Uśmiech. Zobaczymy, czy będzie działać, czy umie. I znowu niszczysz obrączkę.
Smaruję.
Czekasz, aż spadnie, nie?
Dobra.
Sprzątaj bałagan. Gdzie masz od tego ludzi?
Stoi, nagrywa.
Elegancko. Do kontenerka.
No i dobra, próba. Bardzo szybko kręci ten nowy rozrusznik. Może nie jeszcze raz tak szybko, ale naprawdę słychać, że ma dużo obroty. No stary, wykończony, oryginalny. Także fajnie kręci. Szybko odpala. Także jest petarda. Wszystko pasuje, wszystko działa. Zresztą jak zawsze, na Sebastiana można liczyć. Pozdro Seba.